Hej, witam wszystkich z tej strony Vinochley.
Agents, our cover is blown. Go loud.
Gram sobie tutaj w Team Deathmatch. Używam DSR 50 z lunetą termowizyjną. Moje score strike'i to UEV, paczuszka oraz ten nowoczesny, futurystyczny Napalm Strike, czyli inaczej Lightning Strike.
We're winning this fight.
Moje perki to Toughness, Cold Blooded, Lightweight oraz Dexterity. Więc ogólnie sorry, że nazywam rzeczy po angielsku, ale moja wersja Call of Duty również jest po angielsku, więc nie chciałbym się gdzieś tam pomylić i po prostu zamiast lightweight powiedzieć, że to jest perk o nazwie lekka masa ciała czy coś takiego. <laughs> Nie, naprawdę nie znam tych polskich nazw perków, więc sorry za to, mam nadzieję, że po prostu i tak wiecie, o co chodzi. Więc to nie jest mój najlepszy jakiś tam gameplay. Ogólnie zaraz powiem dlaczego. Z kolei używałem tu po raz pierwszy tej termowizyjnej lunety i powiem, że nawet całkiem nieźle mi się nią grało. Wydawało mi się, że będzie trochę gorsza, ponieważ w poprzednich Black Opsach przy termowizyjnej lunecie było tak średnio, szczerze mówiąc.
UAV awaiting orders. UAV inbound. We pulled forward.
Z kolei w Modern Warfare 3 też ta termowizyjna luneta też nie była jakaś zachwycająca.
Care package awaiting orders.
O wiele bardziej mi się podobała w MW2. No ale cóż, więc chcę przejść ogólnie do rzeczy, więc nie wiem dlaczego, ale czy tylko ja mam takie problemy, czy ktoś inny też ma takie problemy. Chodzi tutaj o jakieś błędy w kinie, ponieważ ostatnio miałem naprawdę mega zajebisty gameplay na mapce Karier.
Lightning strike awaiting coordinates.
Grałem tam również w Team Deathmatch. Uzyskałem wynik chyba 29 do 7, 8, coś koło tego. I więc tak, nie nagrywałem tego live ani nic w tym stylu, ponieważ no po co, ponieważ mamy kino, więc zawsze nasz jakiś tam gameplay czy coś możemy do tego wrócić i z powrotem sobie tam nagrać czy cokolwiek. Więc tak, po meczu zagrałem jeszcze jeden z tymi samymi ludźmi na tej samej mapie bodajże, ten już drugi mecz był trochę gorszy.
Care package inbound.
I zaraz później wyszedłem sobie z lobby, wszedłem sobie na COD TV, mówię, to sobie teraz obejrzę tamten gameplay.
Sentry gun ready to deploy.
Już byłem bardzo napalony, że go nagram i wrzucę go na YouTube'a, mówię, bo naprawdę zajebisty był. Grałem tam również DSR 50 i chyba nie miałem żadnego hitmarka ani jakiegoś żadnego niecelnego strzału, więc wszystko wchodziło jak w masło.
We're losing this fight. Sentry gun ready to deploy. Friendly lightning strike inbound.
Naprawdę zajebisty gameplay, byłem pod dużym wrażeniem, w jaki sposób zagrałem tamten mecz. Nie wiem, może to było ze względu na to, że moi wrogowie byli jacyś po prostu ciency, no nie wiem, ale więc wszedłem na te COD TV, wchodzę na teatr, patrzę, jest mój gameplay, tak jest, patrzę, piszę karier, Team Deathmatch i co mnie zdziwiło już od samego początku, patrzę, że wynik, który był przypisany do tego filmiku, było, że 0 killi i 0 deadów.
Taking the advantage.
Ja sobie myślę, no dobra, no jakiś błąd, więc wchodzę na ten filmik, co po chwili w ogóle zauważyłem, że ten filmik, nie wiem czemu, ale ma tylko 4 minuty. Zastanawiałem się, kurczę, ja nie wiem, czy ten Team Deathmatch był taki krótki, czy po prostu coś tu już tutaj nie gra. Więc tak, wszedłem na ten filmik, oglądam go i po 4 minutach po prostu stoi.
Be advised, hostile lightning strike inbound.
Nie dzieje się kompletnie nic, po prostu zatrzymał się, nie ma ani końca gry, ani nic, więc nawet połowy tego mojego gameplaya nie było.
UAV on standby.
Więc nie wiem, jestem bardzo zawiedziony w tym momencie.
Friendly UAV inbound.
I tak samo miałem z kilkoma innymi filmikami.
We've lost the lead.
Może nie dzieje mi się to zawsze, ale po prostu
We've pulled forward.
w niektórych filmach tak jest i nie wiem dlaczego. Nie wiem, czy to przez to, że była migracja hosta, ale akurat w tamtym meczyku nie przypominam sobie, żeby była jakakolwiek migracja hostów, czy jakikolwiek błąd w grze, czy cokolwiek. Po prostu, nie wiem, ten filmik się nie zapisał. Więc wszedłem na listę graczy, z którymi grałem i postanowiłem, że się po prostu wycwanię i wejdę na ich listę ostatnich meczy i po prostu skopiuję filmy z ich teatru.
UAV awaiting orders.
Więc wszedłem tam na tych po prostu znajomych, na tych ludzi, z którymi grałem i wszedłem na ich COD TV i patrzę i jest to samo.
Friendly UAV inbound.
Filmik, który powinien trwać ponad 10 minut, ma tylko 4 minuty i na wyniku pomeczowym jest tylko, że 0 killi, 0 deadów, więc nie wiem, o co chodzi.
Be advised, hostile care package inbound. Care package on standby.
Jestem naprawdę w tym momencie wkurzony, ponieważ zajebisty gameplay, no naprawdę, naprawdę, no nie wiem, chyba jeden z najlepszych gameplayów, jaki do tej pory miałem w Black Opsach dwójce, więc bardzo, bardzo się tu zawiodłem i po prostu chciałem wiedzieć, czy to tylko mi się zdarza, czy to, nie wiem, czy to jest wina może, nie wiem, mojej
Care package inbound. Be advised, your sentry gun has been destroyed.
karty pamięci, czy twardego dysku, nie wiem po prostu, czy wina mojej gry, czy coś jest nie tak.
Death machine on standby.
Więc ogólnie, jeżeli wy również mieliście jakikolwiek problem z kinem, to chciałbym, żebyście mi napisali po prostu, bo nie orientuję się, czy to tylko ja mam ten problem, czy to większość ludzi ma taki problem, czy ja nie wiem, czy to można w jakikolwiek sposób naprawić.
Death machine spinning up. Friendly hunter-killer drone deployed.
Ponieważ kiedy sobie myślę, że miałbym mieć jakiś znowu bardzo, bardzo udany gameplay i miałby się pojawić kolejny błąd w postaci takiej, że z 12-minutowego gameplaya pojawiłyby mi się tylko 4 minuty. Wiadomo, 0 zabić, 0 zgonów, to na samą myśl mnie po prostu szlag trafia. Nie chcę za każdym razem podłączać nagrywarki, żeby nagrywać sobie Black Opsy. Wiadomo, gram w FIFA, gram w inne gry, to muszę podłączyć tą nagrywarkę, bo nie ma innej opcji. No ale w przypadku Call of Duty właśnie po to jest to całe COD TV, po to jest teatr, kino, czy jakkolwiek to inaczej można <laughs> nazwać. To właśnie po to, żeby wrócić do tego gameplaya, żeby wyciąć jakiś tam udany klip i żeby go po prostu mieć, a jeżeli mają być takie błędy, to nie wiem, czy po prostu przestanę grać w tą grę, czy już nie wiem, czy mnie już kompletnie po prostu nerwy zjedzą. Więc Treyarch musi coś z tym zrobić. Mam nadzieję, że już ktoś tam do nich napisał albo cokolwiek i pojawi się jakaś łatka, która będzie w stanie to naprawić. Więc nie wiem, czekamy, a ogólnie co wy myślicie na ten temat? Proszę zostawcie w komentarzach. To by było na tyle. Więcej tego typu gameplayów na moim kanale i pozdrawiam.